Panie dyrektorze, jak wygląda aktualnie sytuacja z budową dróg w Polsce?
Budowa dróg w Polsce przebiega zgodnie i na podstawie rządowego programu budowy dróg krajowych do 2030 roku. W tym momencie realizujemy tak zwane spięcie sieci drogowej, czyli dokończamy to, co jest do budowy zarówno na drogach ekspresowych, jak i na drogach typu autostrada. Jeśli chodzi o autostrady, sieć drogowa jest praktycznie spięta. Zostało nam jeszcze do dokończenia sieć dróg ekspresowych. To, co mamy w programie budowy dróg krajowych do 2030 roku, zostało przez rząd zaakceptowane, jest zapewnione finansowanie i mam nadzieję, że to zostanie w tym terminie wykonane.
Jak wygląda sytuacja tutaj w naszym województwie, w obszarze, za który pan odpowiada?
Na terenie województwa małopolskiego praktycznie w budowie są dwie drogi ekspresowe, S7 i S52. Przebiegają one właściwie zgodnie z harmonogramem. Jeżeli tam są jakieś opóźnienia, to są to niewielkie opóźnienia w poszczególnych branżach, czy to mostowej, czy drogowej, bo one są związane na przykład z warunkami atmosferycznymi. Przewidujemy, że do końca 2024 i jeden element w 2025, tu mam na myśli węzeł Mistrzejowice, ta sieć dróg ekspresowych zostanie zakończona. Mamy także w planie budowę do 2030 roku S52, tak zwaną Beskidzką Drogę Integracyjną. Ona w tej chwili też, prace projektowe nad nią, prace koncepcyjne przebiegają zgodnie z harmonogramem.
Jesteśmy w trakcie sympozjum poświęconego drogom betonowym. Jak pan ocenia taką inicjatywę i też to, że się odbywa w Krakowie?
Tak, jest to bardzo ważna inicjatywa, bardzo ważny kongres międzynarodowy. Tutaj zjechali się przedstawiciele branży betonowej z całego świata. Wymiana doświadczeń na pewno posłuży rozwojowi samej branży. Kraków jest miastem, który chętnie gości takie konferencje. Jeżeli chodzi o Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, oddział w Krakowie, tu nie mamy dużego zakresu dróg betonowych. W tej chwili trwają dwie budowy, dwa tunele są w budowie na trasie S52, w której będzie wykonana nawierzchnia betonowa i myślę, że tutaj też skorzystamy z tych doświadczeń, zarówno my jako inwestor, czyli na etapie budowy i utrzymania, jak i wykonawca.
Jak pan ocenia zalety dróg betonowych?
Drogi betonowe to jest przede wszystkim bardzo duża, długoletnia trwałość, prostota ich utrzymania. Oczywiście koszty są być może większe, to też zależy od koniunktury na rynku, bo wiemy, że bardzo się zmieniła w ciągu ostatnich miesięcy. Natomiast samo to, że tej nawierzchni nie trzeba przez kilkanaście, kilkadziesiąt lat wymieniać, jeżeli jest oczywiście dobrze wykonana, to już jest bardzo duży plus dla zamawiającego, który potem musi te drogi utrzymywać. Osobną sprawą są naprawy, ale tutaj właśnie na tym kongresie też są przedstawione najnowsze tendencje w naprawie. Mamy tutaj już duże doświadczenia z betonem szybkosprawnym. To także zmienia postać rzeczy, jeżeli chodzi o naprawy tego typu dróg i mam nadzieję, że ta technologia się będzie rozwijać.
Ta technologia ma być również teraz wykorzystywana na obiektach mostowych. Jak pan tą sytuację ocenia?
Tutaj sprawa jest bardzo prosta. My nie ograniczamy wykonawców do zastosowania jednej bądź drugiej nawierzchni. Generalnie stawiamy tu tylko warunki dotyczące obiektów mostowych i ich trwałości, a trwałość obiektu mostowego jest ściśle związana ze szczelnością płyty betonowej, płyty pomostowej. Jeżeli wykonawcy tutaj wykażą się technologią, która zabezpieczy płytę pomostu, konstrukcję nośną przed wodą i przed warunkami atmosferycznymi, dopuszczamy każdą technologię. Zaprezentowane dzisiaj na konferencji rozwiązania, rozumiem, są pierwszym krokiem w kierunku znalezienia takiej technologii i dopuszczenia ich potem do stosowania.